Hello, welcome back to GSPS 2023 for Kids.
For kids.
Yeah.
That's right, we have ReDriver 2 now with our special guest, Viper.
ViperUK.
Yes, the Brits have invaded Poland. Hello. Yeah, so this is ReDriver 2. I'll quickly introduce myself. So I'm Viper or ViperUK, whichever one you want to call me. And yeah, this is Driver 2, but reverse engineered. Long story short, it's the same as the original game, which is obviously released back in 2000. And we're going to be doing the warps category. I'm going to leave it up to these guys to try and explain everything to the best of their ability. But yeah, for the most part, I will
Yeah, we'll do our best.
Tak.
be concentrating.
Myślę, że możemy zacząć mówić po polsku. Viper też mówić po polsku, co nie?
Tak.
Tech.
Super.
Świetnie. Będziemy mieli do ciebie kilka pytań później.
Tak. Mhm.
Niestety Viper tylko rozumie po polsku, nie jest w stanie mówić po polsku, ale do tego dojdziemy później. Wydaje mi się, że możemy zaczynać. We can start whenever you want.
Yeah. Okay, right. Well, we might as well get into it. Okay, here we go. 3, 2, 1, go.
Okej, zaczynamy Drivera 2.
Tak, surveillance tip off.
Jest to pierwsza misja. Tutaj Viper wspominał, że gra na Redriverze, czyli z reverse engineerowaniem wersji Drivera 2, która działa na PC. Ta gra nigdy nie wyszła na PC-tach, ale dzięki temu, że silnik został jakby odrobiony od zera to nie jest po polsku,
Tak. Zrekonstruowany.
zrekonstruowany od zera, no to udało się też odpalić na PC w pełnym klatkarzu, a nie w tym, co znacie z konsoli PSX, czyli 15 klatkach stałych.
Tak, w oryginale w runach zazwyczaj patrzy się, przede wszystkim kamera jest ze zderzaka i patrzy się zazwyczaj na boki, ponieważ wtedy klatkarz jest o wiele większy, niż gdy patrzy się przed siebie i to bardzo wspomaga właśnie FPS-y, kiedy gra nie renderuje tyle, ile powinna.
Gramy kategorię Any Percent with Warping, czyli oznacza to, że będziemy jechać przez wszystkie cztery miasta, tylko że nie.
Tak.
Zaczynamy pierwszą misję, czyli Surveillance Tip-Off. Generalnie zarys fabularny jest taki, że jest taki koleś Pink Lenny. No i on generalnie ma trochę porachunki między swoimi byłymi szefami, znaczy byłym szefem, a obecnym, bo swojego byłego wystawił. Były nazywał się Solomon Kane, obecny Vasquez, imienia nie pamiętam. No i tak się złożyło, że no nie współpracujesz ze starym, a trochę go okradł, więc tamten go trochę nie lubi. Z czego my skorzystamy, bo my też chcemy pojmać Leniego ze swoich własnych policyjnych powodów. Gramy jako Tanner, Tanner jest policjantem, tak, jest driverem, pracuje pod przykrywką.
Jest driverem.
No i generalnie jest to naprawdę ciekawa, znaczy ciekawa, dobrze napisana historia typu Hollywood.
I tak wysiadam z auta.
Tak. To jest driver, w drugim driverze można wysiadać z auta.
I teraz ważne.
Nie mrugajcie, bo będzie pilne, znaczy pilne.
Tak.
Będzie with warping. <laughs>
Tak.
Yeah. All right, go on.
Wychodzimy.
We got it.
X i do góry. No i super.
I w magiczny sposób znajdujemy się nagle w Rio de Janeiro.
No i tak.
Czyli fabularnie to, co się właśnie stało, to dostaliśmy cynk na tym, że jakiś informator wie coś o tym Lenim. Jesteśmy już w Rio.
<laughs> Tak. Bardzo szybko wystarczyło mrugnąć.
Zupełnym przypadkiem nagle się okazało, że no tak się stało, że współpracujemy nagle z Solomonem Kane'em, by porwać, znaczy pojmać właśnie Leniego i wymierzyć mu karę stosowną za bycie zdrajcą. Więc jakby mamy tutaj dwóch takich głównych pomagierów, tam więc ich się poznaje po drodze i rzeczywiście są prowadzeni w całkiem klimatyczny sposób, do takiego stopnia, że może to być nawet takim większym plot twistem, że z nimi się będzie współpracować, ponieważ pierwsze kontakty nie są zbyt przyjazne. No, zaczyna się od tego, że trochę ich tam podsłuchujemy, jednak zaczynamy z nimi współpracować. Właśnie w kwestii pojedynków z Vasquezem, bo to są takie dwa przeciwne gangi. Nie pamiętam.
Też nie pamiętam, pozwolisz teraz, bo jesteśmy w misji, gdzie mamy zepsuć, rozwalić sedana zielonego i jeżeli odpowiednio wszystko wytajmujemy, on teraz będzie skręcał w prawo i jeżeli wszystko się powiedzie, to nie wyhamuje on na tę drogę, tylko wiedzie o właśnie tak, o, no nie aż tak. W każdym razie to, co miało się zdarzyć, miałby wjechać do wody, ponieważ woda troszeczkę nie instakilluje, ale bardzo szybko zabiera hapsy. Gdzie on jedzie? O wow.
Interesting.
Tak,
Okej, no to mamy tutaj jak zwykle RNG w driverze.
tak, maraton luck.
Oh well.
Jakby
Ale można go teraz właśnie popchnąć w lewo, bo na tym nam bardzo zależy. Popchnęliśmy go w prawo.
co ciekawe, zachowanie AI w jedynce jest przewidywalne bardzo, ponieważ mają one takie dosłownie set patterny, dosłownie linie, po których lecą i nic ich nie zatrzyma.
Okay, I guess. Go on. Carry on.
Jeśli się stanie na ich drodze, to w jedynce zupełnym przypadkiem pozwala to zadać im wystarczająco damage'a, żeby ich zniszczyć, ponieważ oni cały czas jakby sami biją auto gracza, przez co sami się damage'ują, nie trzeba nic robić. W dwójce się zorientowali, że coś jest na rzeczy i teraz jest cooldown na to, on trwa jakieś dobre kilka sekund. Więc nie da się już tak łatwo ustawić przed autem, żeby po prostu jechało w nas cały. Znaczy da się, ale to jest...
Tak, oj.
Uuu, to mamy problem drobny. Tak, zaczynamy po
Never mind.
Tak, chyba będzie wygodniej.
prostu... Ła.
Carry on. <laughs> We'll gloss over that.
Żeby nie było. Jesteśmy już w Rio. Ta gra generalnie należy do raczej trudniejszych. Sama w sobie jest na pewno trudniejsza od jedynki, w szczególności niektóre misje. Oczywiście też Rio, ponieważ no, mamy tutaj cztery miasta. Mamy Chicago, w którym się zaczyna, mamy Hawanę i mamy Las Vegas.
Hawanę, Las Vegas.
No i Rio de Janeiro, w którym właśnie jesteśmy.
No i Rio.
Poziom trudności rośnie wykładniczo. Fanom Kingdom Hearts, którzy są też fanami Kadzika, mogę po prostu rzucić jedno hasło, linia Disneya. Jest tutaj linia Rio. I wszystkie misje w Rio de Janeiro, swoją drogą to nie jest pierwsza, to jest już tam ostatnia szóstka.
To jest szósta od końca.
Tak, ponieważ ten trik w menu, który Viper zrobił, polegał na tym po prostu, że przewinął się do ostatniej strony misji.
Tak, i ten sam trik działa też w oryginalnym Driverze 2 na PS1, tylko...
Tak, to nie jest kwestia Redrivera, po prostu jesteśmy tutaj dla wygody oczu.
Tak.
<laughs>
Tak. Tylko jeszcze z tym faktem, że normalnie Driver 2 na PS1 prosiłby nas jeszcze o wymianę płyty.
Tak, ponieważ wyszedł na dwie płyty, przez ilość cutscenek, jakie ma w sobie, ponieważ jest to gra fabularna.
Tak.
Znowu mamy średni pattern.
No.
Mhm.
Not this time.
Okej, tym razem znowu będzie trzeba.
Przynajmniej jedzie do przodu.
No, można go poobijać trochę.
We're doing it the old-fashioned way.
Więc całkiem możliwe, że rzeczy po drodze nie będą wyjść najlepiej. Natomiast dobra, wydaje mi się, że z pytaniami pozwolimy jeszcze skupić się runnerowi na wykonywaniu misji.
O, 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 o. Jest bardzo blisko wody, więc może teraz. O, o, i dostaje damage, więc teraz pychamy go i on dostaje damage. My wyskakujemy z wody i to jest misja zrobiona.
Tak. Jak widać, damage napełnia się bardzo powoli, to generalnie są triki, które porobili pod Drivera dwójkę, żeby gra była troszeczkę nie za prosta dla osób, które są cwane. Teraz mamy.
Misję.
Jezu, nie pamiętam, jak się nazywa.
No, boat jump.
Boat Jump, okej. Fabularnie w tym momencie, właśnie, co się przed chwilą w ogóle fabularnie działo. Poprzednia misja Save Jones polegała na tym, że Jones to jest nasz jakby kompan, tutaj skipnęliśmy masę fabuły. Całość jest jakby kontynuacją jeszcze jedynki, ale Jones, który nie ma na imię Jones, tylko to jest jego nazwisko,
Tak.
razem z Tannerem współpracują pod przykrywką właśnie z Solomonem Kane'em i jego głównym pomagierem, który nazywa się. O Boże, wypadło mi z głowy. A to taka ważna postać jest, bo w trójce powoduje, że trójka istnieje.
Nie był Jericho?
Jericho, tak.
O, właśnie.
Właśnie by pojmać, wspominałem o tym Ping Lenny'ego i dokopać generalnie przy każdej możliwej okazji jeszcze swoim rywalowi Vasquezowi. I to właśnie robimy w tym momencie, bo wcześniej jakby przykrywka Jonesa zaczęła się powoli spalać i Vasquez odkrył, znaczy nie tyle przykrywka, że jest undercover, aczkolwiek to też już powoli zaczyna być śliskie, ale przykrywka, że no Jones jest tak naprawdę szpiegiem na usługach Kane'a. Zaczęło się to spalać i został pojmany przez jego ludzi. Znaczy była próba chyba podjęta.
To był tam, potem jest misja Chase the Gunman i...
Do tego jeszcze dojdziemy.
No dobrze.
Teraz po prostu mamy w ramach fabuły w poprzednich miastach mieliśmy okazję zdobyć trochę ładunków wybuchowych, więc na zlecenie Kane'a tutaj posprzątamy trochę autek na łodzi. Czyli boat jump polega na tym, że jedziemy dosłownie zrobić skok na łódź, która odpływa, tylko jedziemy tam podłożyć ładunki wybuchowe i z niej jeszcze musieć uciec, żeby nie stał się incydent pod tytułem wysadzam sam siebie, taka bombowa impreza.
<laughs> Więc myślę, że kiedy my będziemy dążyć do tej łódki, możemy oddać głos do studia.
Wielkie dzięki, Zola. Mam dla was bardzo dobre informacje, ponieważ Kyży wpłacił 200 zł, zostawiając komentarz metal i całą kwotę wpłaca na licytację w Kapitanie Pazurze, ukończenie poziomu jaskinia z zasłoniętymi oczami, a następnie Majki wpłacił 300 zł.
Z komentarzem Keep it rolling i wpłaca kolejno te kwoty 100 zł na Salamander Country Public Television na minigrę na macie, Tony Hawk, imię Robert Kubika 100 zł oraz 100 zł na Kapitana Pazura, ukończenie poziomu jaskinie Blindfolded.
Mamy GTA w domu.
Tak, da się opuszczać auto, co jest częścią misji niestety. No i ten timer tutaj jest naprawdę, że tak powiem, wąski. W sensie, jeśli nie jedzie się dobrze, za pierwszym razem, jeśli ktoś jest w stanie zrobić tą misję, to jestem pod wielkim wrażeniem.
Tak.
Ale mamy tutaj eksperta, ponieważ Viper może odpowie nam na kilka pytań. Viper, czy jesteś z Wielkiej Brytanii? Tak.
Tak.
Tak, wspaniale. Viper specjalizuje się w grach wyścigowych. Czy to jest prawda? Lubisz ścigałki?
Tak.
Tak. Viper jest też rekordzistą w wielu. Jeśli sobie wejdziecie na jego konto, na speedrun.com, to zobaczycie, jaką wielką ma kolekcję. Jesteś jakby zawodowym runnerem, który nie ma sobie równych, prawda?
Tak.
Zgadza się?
A wyjdziesz overestimate?
Nine, nice, nice, nine, no.
Nie, nie wyjdzie. Znaczy, to się jeszcze okaże.
Okej.
Tymczasem jedziemy na następną misję. Znaczy, robimy następną misję.
Tak.
Jest to fakt. Wydaje mi się, że we are done with the questions.
Tak.
I was going to say, this is literally just going to be me saying tak. I have no idea what I'm answering here.
A dasz nam swoje dane karty kredytowej?
Other than overestimate, that's the only bit I do know.
Viper? Tak, ale dasz nam dane swojej karty kredytowej?
Tak.
Super, w takim razie jesteśmy ustawieni na resztę eventu. <laughs> Okej.
Tutaj bodajże Jones jest w jakiejś stodole?
Znowu w tarapatach. Tak, jedziemy generalnie go odbić, bo tym razem no, ludzie Vasqueza już go dojeżdżają powoli.
Tak.
Znaczy, właściwie to jest w trakcie bycia dojeżdżanym, jeśli się spóźnimy, to dojechany będzie, ale no robimy wszystko, żeby się nie spóźnić.
Tak.
To jest jakby setup przed jedną z najgorszych i najbardziej pamiętnych chyba dla wszystkich osób, które miały styczność z tą grą i doszły tak daleko misji.
Chase the Gunman.
Tak, no bo to, co się tam teraz dzieje, no to <clears throat> człowiek Vasqueza jest właśnie w trakcie docierania do miejsca lokalizacji Jonesa i będzie próbował mu zaprezentować zawartość swoich dwóch luf znajdujących się w jego rękach. Dokładnie takich samych dwóch luf, jakie ma Jericho, więc jeśli jest się w słabym śledzeniu fabuły, to można nawet odnieść mylne wrażenie, że nastąpił tu jakiś double crossing ze strony właśnie Kane'a, ale nie jest to prawda, to są cały czas ludzie Vasqueza. No i oczywiście będziemy chcieli go dojechać, no bo no nie ma tak, że ktoś tutaj robi zamach na naszego przyjaciela, największego kompana z policji, który teraz pracuje razem z nami pod przykrywką, a my tu się tak dajemy po prostu no, zrobić bambuko i dać mu zwiać, nie?
I no.
Zwłaszcza, że jesteśmy najlepszym kierowcą.
Tak, to jest bardzo dużo drzew po drodze. Właśnie trudno będzie między nimi manewrować, ścigając potem tego Gunmana.
Tak, niestety, jak ktoś myśli, że jest tutaj na czas, to może się jeszcze zaskoczyć, ponieważ trzeba jeszcze dobiec.
To trudna misja.
Byłem tym człowiekiem, który w momencie przed markerem miał już 0000.
Ty to zrobiłeś.
No i mamy legendarną muzyczkę, która śni się niektórym po nocach, mianowicie motyw pościgowy z Rio de Janeiro.
Tak.
No i tutaj mamy naszego Gunmana, który...
Tak, chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto, żeby go wyprzedzić, ale nie być za wolnym przed nim, żeby w ten sposób właśnie on się o nas ocierał. Oj,
Tak, oni dalej są na sznurku, niestety na gracze nie reagują tak jak w Driverze jedynce.
Fine.
No i ten pościg, no cóż, tutaj pan Hitman ma kilka różnych patternów też, które może wziąć, ścieżek, prędkości i tak dalej, zachowań. Nie pamiętam szczerze mówiąc już teraz, które są dobre, które nie, ale no Viperowi idzie bardzo dobrze, ponieważ zbił już mu połowę życia.
Tak, idealnie by było, gdyby ten Gunman został za Viperem i gdyby cały czas się o niego ocierał, ale no nastąpił incydent trafikowy i no nie stało się to.
Naprawdę nie jest to proste. Jest jak jest. Natomiast timer hojny się wylosował w tym patternie, ponieważ jest rzeczywiście czas. Może się zdarzyć, że na tym etapie tego czasu już może być bardzo mało, w sensie dosłownie w tym momencie pościgu. Chyba że to wersja palowska Drivera 2 na PS1 ma jakieś problemy z czasem. Nie, ciężko powiedzieć. No udało się. Mimo to zasługuje na brawa, ponieważ jest to najtrudniejsza misja w grze, więc...
No, wcisnął ręczny. No i Lenny ucieka.
Tak, teraz mamy ostatni taki jakby już ostatnią prostą fabularną.
First time. Just saying, first time.
Tak, tutaj Viper zaznacza, że udało się za pierwszym razem, co naprawdę nie jest takie oczywiste. Ta misja mogła wyglądać na prostą, ale ona jest koszmarnie trudna. No jak mówiłem, kto grał w grę, ten wie, kto nie grał, ten... Jeśli ceni swoje zdrowie psychiczne, no to nie polecamy, aczkolwiek dla fabuły warto obejrzeć sobie film na YouTubie, jakiś stylu wszystkie cutscenki z Drivera 2, no bo jest taka, ogląda się jak film hollywoodzki, jest dobra.
Ten nie wie.
Do takiego stopnia, że pan Bruno Bonnell podpisał się pod tą produkcją tak jak podpisuje się Hideo Kojima. No, kiedyś pamiętam, była fajna przeróbka tweeta, jak Hideo Kojima tłumaczył, co znaczy, że gra jest podpisana, że jest zrobiona przez Hideo Kojimę. I to tam znaczyło, że on nadzoruje te wszystkie rzeczy, rzeczy, rzeczy i tak dalej. No i sobie zrobiliśmy w Community Drivera też śmieszną przeróbkę, w której zamieniliśmy Hideo Kojima na Bruno Bonnell. Haha, haha, haha.
Haha.
No nikogo to pewnie nie tak, dobra, nieważne. Dobra, to co się fabularnie teraz dzieje, no to Pink Lenny ucieka helikopterem. Właściwie to chyba jeszcze nie ucieka, ale znamy jego lokalizację i zmierzamy powoli w jego kierunku.
Jeszcze nie.
Na początku musimy się, zdaje się, spotkać z Jericho.
Za chwilę będzie.
Tak. I razem z Jericho będziemy ścigać Lennego. Potem będzie bardzo smutna cutscenka, w którym już powiem od razu, żebyśmy mieli jakiś czas na pogadanie o pierdołach. Panowie Jericho i Tanner będą wspólnie jak bracia próbować zestrzelić helikopter, w którym leci Pink Lenny, ale niestety zostanie on tylko uszkodzony. Znaczy, to szczęście w nieszczęście polega na tym, że jako uszkodzony będzie powoli zmierzał ku bycia rozbitym. No a minus jest taki, że będzie trzeba go jeszcze niestety wtedy gonić.
Tak.
Ale to będzie już ostatnia misja, po której następuje wielkie rozwiązanie, gdzie swoją drogą już teraz wydarzy się wielki twist fabularny, ponieważ Tanner w końcu sprzeda swoją przykrywkę i w momencie, kiedy Lenny zacznie uciekać już tak poza zasięgiem strzału, skieruje swoją broń w kierunku Jericho, no i okaże się, że są ludzie, którzy bardziej potrzebują Lennego niż Solomon Kane. Mianowicie jest to policja w Chicago. Więc tak, tutaj Jericho nam na razie odpuści, ale jeszcze po zakończeniu gry dowiemy się, że Tanner nie może spać spokojnie, gdyż jest prześladowany.
Oj. Gdyż potem dzieje się Driver 3, który graczom też śnił się po nocach, by the way.
No, dzieje się Driver 3, a po Driverze 3 dzieje się najlepsza rzecz, jaka się przytrafiła tej serii, czyli Jericho jednak oddaje strzał w stronę Tannera, spoiler, i dzieje się Driver San Francisco, którego już nie kupicie.
Niestety, a to jest bardzo dobra produkcja.
Tak, właśnie przez to, że Tanner jest wtedy w śpiączce, no to posiada najlepszą mechanikę chyba w historii gier samochodowych w historii.
Czyli nie może wychodzić, czyli nie może wyjść z auta, ale może przenosić swoją świadomość do innych aut. I to jest super.
Tak, jakby gramy świadomością Tannera, która no, jest świadomością po prostu, sobie skacze, on ma taki bardzo długi out of body experience, który trwa całą grę.
Tak.
No i to gra kanonicznie tam się niewiele dzieje, no bo to wszystko jest snem, kiedy oni próbują go przywrócić do życia, po tym jak dostał te prawie że śmiertelne strzały. Driver 3 dobra gra fabularnie, też również polecam dla fabuły, dla gameplayu trochę mniej, przynajmniej sekcje jeżdżone są tak samo przyjemne, czyli irytujące i fajne jak w jedynce i dwójce, natomiast sekcje strzelane to jest żart. No i przechodzimy tutaj do ostatniej misji, już właśnie po tej strzelaninie Jericho został sam, bez samochodu, z opuszczoną bronią, zawiedziony, a my gonimy tutaj Leniego w towarzystwie Brazylijczyków Vasqueza, którzy próbują nas dojechać. Spawny są losowe, są podłe, ta misja również jest dość trudna i również bardzo ciężka do zrobienia za pierwszym razem, więc jeśli uda się za pierwszym razem, wydaje mi się, że to również będzie zasługiwało na porządne oklaski.
No na pewno, bo to będzie ostatnia misja gry, czyli ergo czas.
No ergo czas, ale no samo w sobie osiągnięcie jest jednak wybitne. No,
Tak, jak na razie zrestartowaliśmy tylko jedną misję i to tylko dlatego, że pattern trafił się wybitnie nieprzyjemny.
tak, poza tym run jest naprawdę dobry. No szczerze mówiąc, grałem tę grę ostatni raz 3 lata temu. No i no ja nie spędziłem na tym 20 minut, tak? <laughs> Niestety było troszeczkę więcej tego czasu.
Możemy nawet spytać tutaj runnera w sumie, co sądzi o tym runie. Hey Viper, what do you feel about this run so far? Except for the first real mission.
Not too bad. Apart from the first real mission, this one's gone pretty decent. This one is the main one that I'm concerned about. I'm hoping that I lose the AI. There we go.
Yeah, we are also hoping it doesn't get screwed, man.
Well, I say that, that happens. I think we should be good. I think we should be good.
Yeah, it's, I mean, it's still some distance left. There's still some distance left, but
Yeah, there we go.
some of the bad moments are already past you, so
The traffic RNG is ridiculous.
yeah. Okej, więc według Vipera również run nie jest najgorszy, jest całkiem okej. Tutaj oczywiście tą misją się martwi, no bo jak żeby inaczej, jak już wspominaliśmy, jest ona trudna, mocno oparta o RNG, to nie jest już takie nesowe RNG, że za każdym razem będzie to.
Okay.
Dobra, jesteśmy już na ostatniej prostej.
RNG's done. The RNG part's done, so now it's just drive. So, ready on time?
Tak, prosimy przygotować na czas.
Tak, przygotujcie się na czas techniczni.
Think so, ready?
I
Also ready to see a helicopter disappear? Didn't even appear. Just disappeared. And time.
There used to be a timer here in...
czas.
Tak, czas. There used to be a timer here in PS1 version. What happened to it?
Whew.
No idea.
Okay, so that run went surprisingly well. I'm gobsmacked that actually went well. Apart from...
Yeah, just as you said, you went underestimate, so...
Yay!
Jej.
The first... I'm just going to quickly finish out with a few last things before I leave it back to you guys. First and foremost, this is my first GSPS event. So many thanks to all those that made me feel very comfortable here and also for allowing me to participate. I'll be back tomorrow, though. This run went so much better than I could have imagined. The Rio mission did suck, but we'll gloss over that because the run went under estimate. I'm so glad that this run actually went under estimate. And we got everything else first try, because I was very worried. Chase the Gunman could have been faster and stuff, but yeah, apart from that, I'm glad the run actually went under estimate. Like, that's the main thing. That was my main concern the whole time, and yeah. But yeah, that's Driver 2. Feel free to give you this game a run yourself. The Warps category is a lot difficult than the full game, but it is shorter, so take that however you will. Thank you to all those that have tuned in in the crowd behind me watching. Thank you very much, and yeah, I'll pass it back over to Tech and host and everything else. So yeah, thanks very much.
Chcemy też się jakoś pożegnać? Chcemy podsumować Poison Vipera, czy...
Podsumować Vipera? O, ja mogę.
<laughs> Dobra. No, generalnie...
Tak.
Tak, Viper, naprawić boardy Colina wreszcie?
Tak.
Yes!
I don't know what I just agreed to. I hope it wasn't a death certificate. <laughs> Also, nice, nice camera.
It was about...
Yeah.
Alright, to wydaje mi się, że możemy chyba się żegnać.
Tak, no to pomachamy chyba na koniec. Wave to the camera. See ya. <laughs>